Dzień dobry Państwu, wiceminister spraw zagranicznych, poseł Lewicy Andrzej Szejna. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Konsulat w Poznaniu, konsulat Federacji Rosyjskiej został zamknięty z powodu działalności dywersyjnej. No to o jaką dywersję chodzi? Kto się jej dopuścił? Czy ci pracownicy konsulatu, dyplomaci rosyjscy?
Nie, to jest oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej, a odpowiedź i decyzja pana ministra Radosława Sikorskiego jest odpowiedzią w imieniu państwa polskiego. Czy to jest wyprowadzone, krótko mówiąc, kontruderzenie i sygnał, nie pozwolimy na tego typu działania. Nie chodzi o jeden, dwa czy trzy, tylko o politykę wojny hybrydowej z Polską, która odbywa się na polskiej granicy, odbywa się w cyberprzestrzeni i odbywa się przez akty dywersji, usiłowanie podpalenia zakładów farbiarskich we Wrocławiu.
To był jeden przypadek i to w dodatku jakiś czas temu. A my dzisiaj zamykamy konsulat w y, Poznaniu. To jest dość ciekawa sytuacja, dlatego że wszyscy wam biją brawo oczywiście, bo tak jest, dołóżmy ruskim. Tylko ja chciałbym spytać o te akty dywersji, o, o co chodzi?
Oczywiście nie o wszystkich kwestiach mogę powiedzieć, do tego są upoważnione od, odpowiednie służby, ale kilkadziesiąt przypadków tego typu zostało, można powiedzieć, powstrzymanych. Prowadzi się...
Jeśli zostały powstrzymane, to...
No tak, ale, ale chcę powiedzieć również o tym, że to jest całokształt prowadzenia wojny hybrydowej przeciwko Polsce przez Federację Rosyjską. Mamy imigrantów wypychanych przez granicę polsko-białoruską, przez Białoruś i Rosję.
Ale wyście akurat ich witali tam chlebem i solą.
No dziś, dziś
Chodziliście tam, przepraszam, z pizzą. Prze- przepraszam za ten chleb, chodziło oczywiście o pizzę. Pizzą i solą.
mamy, mamy, panie redaktorze, mamy, panie redaktorze, wojnę w cyberprzestrzeni. I w zeszłym roku, w sensie poprzednim roku,
I jak padł ofiarą Michał Dworczyk, tośmy mówili, a głupi Dworczyk.
no tak, ale mieliśmy osiemdziesiąt tysięcy usiłowań lub też naruszeń, ataków na infrastrukturę krytyczną, na urzędy publiczne. To jest dwa razy więcej niż było poprzednio. Wie pan, dzisiaj, żeby zaatakować elektrownię, to nie potrzeba atakować za pomocą dronu czy pocisku, wystarczy zaatakować sieci, żeby ją, żeby ją wyłączyć z użytku.
To jasne, ja tylko zastanawiam się, czy coś nowego się wydarzyło, czy po prostu nagle doszliście do, do takiego przekonania, dobra, dołożymy ruskim, co by tu można zrobić? To może zamknijmy im konsulat.
Nie, nie. Te, te sprawy, te sprawy, tak jak wspomniałem, o atakach w cyberprzestrzeni, przed którymi bronią nas nasi cyberżołnierze i mamy dziesięć miliardów złotych w budżecie państwa, którym dysponuje Ministerstwo Cyfryzacji, pan Krzysztof Gawkowski.
Jako poseł Lewicy pan nie mówi, nie powinien mówić o pieniądzach, bo zaraz się okaże, że na wasze postulaty nie ma.
Nie, ale dziesięć miliardów, chcę, chcę powiedzieć, to jest potężna suma, która, która powinna przemawiać do wyobraźni, że jesteśmy przygotowani na wszelkiego rodzaju ataki hybrydowe ze strony Rosji w każdej przestrzeni, o której wspomniałem.
Dobrze. Min- Minister Sikorski mówi o tym, że a być może wydalimy ambasadora rosyjskiego Sergieja Andriejewa. Wydalimy?
No jeżeli ta Ten sygnał, który wysłał minister Sikorski do rządu Federacji Rosyjskiej, że nie będziemy już dalej tolerować tej, tych ataków hybrydowych, bo my tylko widzimy, tak jak wspomniałem, te krwawe ataki, śmierć cywilów, dzieci w Ukrainie. Jest ta wojna toczy się na wielu płaszczyznach, nieraz niewidocznych gołym okiem, ale odczuwalnych przez nas, również w przestrzeni energetycznej to i bezpieczeństwa energetycznego. Jeżeli będzie Federacja Rosyjska nasilać te ataki, tak jak to czyniła w ostatnim czasie, dałem przykład osiemdziesięciotysięczny w cyberprzestrzeni, dwa razy więcej niż rok wcześniej, to jak minister Sikorski wspomniał, nie wyklucza on żadnego działania.
Jest prawie siedem po ósmej. Moim gościem jest Andrzej Szejna, wiceminister spraw zagranicznych, poseł Lewicy i mam wrażenie, że panu przychodzi z pewnym trudem tłumaczenie racji ministra Sikorskiego, bo pan musi widzieć to, co widzą wszyscy, że to jest element pewnej kampanii prezydenckiej Radosława Sikorskiego.
Nie przychodzi mi z trudem.
Cała akcja e, wyrzucania dyplomatów z Poznania, której zresztą Polacy biją brawo, bo przecież nie lubimy ruskich, e, była tylko po to, żeby pojawił się hashtag e, Radek wygania Rosjan.
Nie, oczywiście, że nie.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że nie.
To mówią politycy Platformy, nawet nieoficjalnie.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli nawet wzięlibyśmy pod uwagę tylko ten jeden, jedyny przykład, a wymieniłem wiele przykładów, bo widzimy granicę wschodnią, widzimy cyberprzestrzeń.
Ale to, ale to nic się nie zmieniło. Nie, panie pośle, bo to pan ma rację.
No, no dobrze, ale jeżeli dochodzi do...
Rosjanie nam szkodzą, tylko szkodzą nam od, nie, nie od wczoraj i nie od zeszłego tygodnia, tylko tak circa about od dwa tysiące osiemnastego roku, dziewiętnastego, już hardkorowo. I wtedy, kiedy były ataki na granicy, no to mówię, wasi posłowie, politycy Lewicy, politycy Platformy pędzili tam z pizzą, pędzili tam, żeby ich przytulić do swoich piersi.
Ale to nie zmienia postaci rzeczy.
No, trochę zmienia.
Nie, zmienia to nie tylko tyle, że wielu imigrantów, którzy są przerzucani przez na rosyjskich wizach i potem nielegalnie usiłuje się przepchnąć przez polską granicę, która jest też granicą Schengen, granicą też i wschodniej flanki NATO, to są ludzie wykorzystywani.
Ale ja się z panem zgadzam, tylko nie mogę dojść do takiego, znaczy cały czas pozostaję w zdumieniu, kiedy pan do tego doszedł, do tego przekonania, bo przecież głosowaliście przeciwko murowi na granicy, głosowaliście jeszcze wcześniej przeciwko wszystkim możliwym inicjatywom. No,
Jeżeli chodzi o głosowanie przeciwko murowi, muszę przyznać tutaj, że według mnie z perspektywy dzisiejszej oraz perspektywy mojej, mojej, mojej jakby funkcji jako wiceministra spraw zagranicznych, który ma szeroki przegląd sytuacji poprzez Sudan, Bliski Wschód, Ukrainę i inne problemy migracyjne, było błędem.
pan się przyznaje do błędu. Proszę państwa, nie, to ja ten moment chcę pocelebrować trochę, bo to się bardzo rzadko zdarza, kiedy polityk nawet nie bity i nie szturchany jakoś przesadnie mocno, mówi, myliłem się.
Tak, myliłem się. Uważałem, że, <clears throat> uważałem, że będzie to bardzo mocno wpływać na ograniczenie prawa humanitarnego, w tym prawa do, do, do azylu politycznego, a jednak dziś, patrząc na to, jak się sytuacja rozwija i staje się krytyczna i wojna hybrydowa wymierzona przeciwko Polsce, każde instrumentarium zwiększające bezpieczeństwo jest pożądane.
Jasne, panie pośle. A czy partia Razem myli się, chcąc opuścić klub Lewicy? W, pojutrze rozpoczną swój kongres no i wygląda na to, że, że wyjdą z klubu Lewicy, ostatecznie będą głosować przeciwko budżetowi, czym no, jasno określą się jako partia opozycyjna.
No cóż, nie można być za, a, a nawet przeciw.
Oni mówią to samo.
No, no,
Marcelina Zawisza mówi, że sytuacja, w której krytykujemy działania rządu, w którym oni, czyli Nowa Lewica są, a jednocześnie jesteśmy w jednym klubie, jest głęboko niezdrowa. Wolę, żeby się rozpadł klub Lewicy, niż żeby brać odpowiedzialność za system, który się zawali. I pani Marcelina Zawisza mówi, że jest za wyjściem z klubu.
no cóż, <clears throat> ja nie powiem, żebym się z tego powodu cieszył. Uważam, że jest to błąd. Po pierwsze jednak po to się idzie w polityce do Sejmu, do władzy, po, przede wszystkim po to, żeby tą władzę i odpowiedzialność przejąć i realizować swój program. I po to szła Nowa Lewica również w koalicji z partią Razem. Pozostawanie w ławach poselskich na zasadzie tylko i wyłącznie krytyki rządu, nie, nieważne jaki by był, bez składania konstruktywnych poprawek i wniosków jest kontrproduktywne.
Dobrze. I do tego jeszcze wrócimy. Ostatnie pytanie w tej części rozmowy to pytanie o to, czy zna pan nazwisko wiceministra, który zajmuje się, zajmuje się kwestiami reparacji?
Kwestiami reparacji zajmuje się pełnomocnik rządu do spraw polsko-niemieckich stosunków.
Mamy siedmiu wiceministrów i żaden z wiceministrów się tym nie zajmuje, tylko pełnomocnik, który nie ma żadnej...
Nie, nie, akurat kwestie, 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 które dotyczą stosunków polsko-niemieckich, podlegają panu ministrowi, ambasadorowi Prawdzie.
Czyli pan minister Prawda jest tym człowiekiem, który twardo domaga się od Niemców reparacji.
Pan minister Prawda konstruuje, domaga się wszystkiego, co leży w interesie Polski.
To był zawarty sarkazm. Okej. O tym y, pewnie też R M F dwadzieścia cztery, tam dalszy ciąg rozmowy z Andrzejem Szejną. Serdecznie zapraszam. Ale wróćmy do naszych ukochanych razemków, do partii, do której ja żywię pewien sentyment. Bo wie pan, ja muszę się przyznać, jestem strasznie stary. Jak w dziewięćdziesiątym szóstym roku studiowałem w Edynburgu, to tam było takie koło młodych marksistów. I oni wszyscy, znaczy nie wszyscy, bo nie znam całego koła, ale zaprzyjaźniłem się z wieloma z nimi, bośmy się strasznie spierali. Oni teraz wszyscy robią, pracują w biznesie, oprócz jednego z nich, w wielkim biznesie, zresztą dwóch z nich w fabrykach zbrojeniowych, jak przystało na marksistów. I ja mam trochę wrażenie, że Oni byli tak bardzo ideowi jak partia Razem, a wy jesteście po prostu cwaniakami, którzy idziecie do polityki po synekury, posady, a partia Razem nie, to oni są fajniejsi.
To chyba nie chodzi o to, czy ktoś jest fajniejszy, czy <laughs> fajny, tylko raczej o to, że gdybyśmy nawet się odnieśli do, do Marksa czy, czy Engelsa, tak, no ale to pan, pan redaktor się odniósł, nie ja, więc to, no to jednak, to, to koło marksistów, no to jednak oni na końcu dnia postulowali władzę ludu, czy przejęcie odpowiedzialności za państwo.
<laughs> Jezus Maria. Tak, tak, nie, ja, to ja wspomniałem, koło młodych marksistów. Oni też chcą władzy ludu.
No dobrze, tylko że jeżeli się, ale dzisiaj mieli tą sytuację, mieli możliwość wejścia do rządu i w tych sprawach, o których dzisiaj mówią, czyli co im się, coś im się tam nie podoba w budżecie, jeszcze nie do końca wiem co,
Chyba. No nie, coś im się nie podoba w budżecie. Nie, panie ministrze, no bez, bez złośliwości nadmiernej, bo
ja czekam na poprawki ze strony partii Razem budżetowej, no, ale nie, na razie wiem tylko coś, ideo, ideowo, że za mało wydatków na, na służbę zdrowia, czy za mało wydatków na politykę socjalną.
no, o, oni mówią głośno, nie żadnego postulatu lewicy, z którym lewica szła do wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ten rząd nie realizuje i nie chce realizować, bo nie ma na to pieniędzy w budżecie.
Ja to rozumiem, tylko czekam na poprawki. Realizuję.
Dobrze.
Realizuję rentę wdowią, realizuję program budownictwa mieszkaniowego pod wynajem, realizuje podniesienie zasiłku pogrzebowego, realizuje i zrealizował kwestię podniesienia płacy minimalnej.
To niech pan ich przekona, nie mnie. No nie realizuje. Dobra, sorry, akurat to ostatnie to już nie... Żadnych trzystu tysięcy domów, żadnych trzystu tysięcy mieszkań pod wynajem nie będzie.
Ale mamy już mamy budżet na to, mamy około cztery i pół miliarda złotych.
Proszę pana, rocznie trzeba było przeznaczyć dwadzieścia cztery, a nie cztery, sześć razy mniej.
Ale zaczynamy w przyszłym roku i, i, i co roku tej, tej koalicji będą środki zagwarantowane w budżecie.
Mówi pan o podniesieniu płacy minimalnej. Pan nie zna waszego programu. W programie Lewicy, nie chcę pana martwić, ja jestem obkuty z programu Lewicy, proszę pana. W programie Lewicy jest napisane, to ja pana poinstruuję, że płaca minimalna powinna wynosić dwie trzecie płacy średniej. W tej chwili wynosiłoby to o ponad tysiąc złotych więcej niż płaca minimalna.
No ale docelowo właśnie będziemy w tym kierunku szli. Ja wiem, że przedsiębiorcy teraz, przedsiębiorcy teraz y, złapią się za głowę, powiedzą, że podnieśli to koszty funkcjonowania, ale Lewica taki postulat ma.
Nie wydaje mnie się, ale dobra, chcę porozmawiać o tym w jednym kontekście, bo wiadomo, że jeśli partia Razem ogłosi, że wychodzi z Lewicy, to dokonacie rozbioru partii Razem i będziecie kusić niektórych z nich, żeby zostali w Lewicy. Tak?
To jest nieuniknione.
Tak to będzie wyglądało. To jest nieuniknione,
No oczywiście, że będziemy zachęcać i powiem to z otwartą przyłbicą, przede wszystkim partię Razem, żeby za jeszcze póki się da zagłosowała za budżetem po wniesieniu przez nich swoich poprawek. Jeżeli to się nie uda, jeżeli to się nie uda i zdecydują się nie zagłosować przeciw i wyjść z klubu, na pewno będziemy przekonywać konkretne osoby, aby pozostały w tym klubie, no co oczywiście będzie oznaczało ich sprzeciw wobec swojej partii Razem.
ale przecież te poprawki nie przejdą. Jezu, proszę państwa, ja, ja aż sprawdzę datę. Który dzisiaj jest, przepraszam?
Jeśli mam...
dwudziesty czwarty.
Tak.
Proszę państwa, to jest dzień szczerości.
Tak.
To jest dzień szczerości posła Szejny. Ja bym chciał jakieś... Czy mamy w studiu fanfary gotowe? <laughs> Jeśli nie, to ja jakoś tam zaintonuję, jak wyjdziemy z, ze studia jakieś fanfary, bo to te, te rzadki przykład szczerości. Tak, będziemy ich próbowali tutaj prze, przekabacić, no, przekupić, żeby z nami zostali.
No ale, ale, ale bo to jest wiele cennych osób, których, które nie powinni iść z błędną linią po, polityki partii.
Oczywiście. A oni mogą stracić wiele cennych stanowisk, jeśli wyjdą.
Ale oni nie mają cennych stanowisk w większości.
No mają, mają. Wiceszef klubu, wiceszef komisji na przykład dostaje więcej pieniędzy, bo dostaje...
No tak. No tak.
Jak, dost...
No ale to nie jest, to, no okej, ale większość, większość członków partii Razem, którzy są w naszym klubie, nie pełni żadnych funkcji również w, w, w prezydiach komisji, więc nie, nie, nie.
Tak. Wiceszef klubu, wiceszef komisji, umówmy.
Ale wiceszef klubu nie dostaje dodatków za to.
No ale to jest jakiś prestiż. Dzień dobry, jestem wiceszefem.
Dobrze, tylko y, ja bym chyba chciał podkreślić, że gdybym stwierdził, że a idźcie sobie, droga wolna, to bym wykazał brak szacunku dla moich koleżanek i kolegów, a ja mam do nich szacunek, choć z ich y, koncepcją wyjścia z klubu i głosowania przeciwko budżetowi się nie zgadzam, ponieważ ona również oznacza osłabianie lewicy.
Mm.
Więc będziemy zapobiegać osłabianiu lewicy i przekonywać tych, których się da, żeby zostali z nami i wspierali naszą wspólną politykę rządu, w którym jest lewica.
Robił to samo PiS, tylko się wtedy to nazywało korupcją polityczną. Teraz będzie to się nazywało przekonywaniem. Tak to, proszę państwa, się plecie w polityce. Jak mnie to bawi. <laughs> Przepraszam. Pana chyba też.
Nie, to jest wyraz, to jest wyraz, to jest wyraz szacunku do naszych kolegów.
Sądząc po uśmiechu, pana również to bawi.
Nie, nie bawię.
Ja za to pana cenię, że dzisiaj jest dwudziestego czwartego października, Dzień Szczerości. To może szczerze, bo wie pan, jak mawiał mój y, y, znajomy, przekręćmy ten film do końca, do napisów. Czyli za trzy lata, kiedy będą wybory parlamentarne, do, y, do Sejmu wystartują co? Dwie listy Lewicy, czyli lista partii Razem i lista Lewicy, albo co? Jedna, bo się jednak dogadacie i stwierdzicie, dobra, zostawmy te stare żale, wystartujemy razem, albo, co moim zdaniem jest najbardziej prawdopodobne, wystartuje jedna lista Lewicy, czyli partii Razem, a wy wylądujecie w Platformie.
Myślę, że żaden z tych <clears throat> scenariuszy nie jest, nie jest prawdziwy. To znaczy ja uważam, że
A jaki jest w takim razie prawdziwy? Bo już na nic innego nie mogłem wpaść.
ja uważam, że będzie jedna lista lewicy.
No to mówiłem.
Tak, a co do partii Razem, cóż no,
To co, to oni przestaną kandydować? No nie, raczej nie przestaną kandydować do Sejmu, więc albo wystartują z waszej listy.
nie wybiegałbym jeszcze tak daleko myślą, bo jeszcze partia Razem nie wyszła z klubu, jeszcze nie, nie głosowaliśmy nad budżetem, jeszcze nie rozpoczęliśmy przekonywania do innego rozwiązania.
Nie, wie pan, bo chodzi o przyszłość Lewicy. To pan... Hmm. No dobra.
I, i myślę, że to pytanie będę mógł odpowiedzieć za dwa lata.
Więc, za, za, więc krótko mówiąc, składam propozycję panu redaktorowi, że, żeby rozważył roz, zaproszenie mnie za dwa lata i odpowiem na to pytanie.
Za dwa lata pana o to spytam. Dobrze, rozważam. A czy pan, pan, pan może już teraz zadeklarować, że ja, Andrzej Szejna, nigdy nie wystartuję z list Platformy Obywatelskiej? Zawsze pozostanę wierny Lewicy?
Tak. Tak, mogę tak zadeklarować, tak.
Nie wystartuje pan z list Platformy.
No nie, ja zawsze będę startował z listy Lewicy.
No chyba że Lewica pójdzie razem z Platformą.
Ale wie pan, to jest koncepcja, która chyba dzisiaj nie leży na stole, żebyśmy mieli koalicyjny, koalicyjny komitet wyborczy Koalicja Obywatelska Lewica. To chyba nie, dzisiaj nie, nie, nie.
Dobrze. To
Ale żeby pan miał jasność, kiedyś startowałem z, z komitetu, to się nazywało Koalicja Europejska, prawda?
mhm, pamiętam, pamiętam różne tam cudawianki były.
Tak, więc, więc w takiej sytuacji tak, ale, ale to jest inna sytuacja niż ja, jest lista Lewicy i jest lista Koalicji Obywatelskiej, ja jestem politykiem Lewicy, żeby był jasny przekaz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czy w takim razie, bo pan powiedział, że takiej sytuacji nie ma, to ja mam pytanie, a jaka jest sytuacja z ustawą o związkach partnerskich? Bo najpierw pani minister Kotula ogłosiła, że wreszcie po raz pierwszy mamy w Polsce rządowy projekt ustawy o związkach partnerskich, po czym zgasił ją pan e, marszałek Zgorzelski i pan Zgorzelski napisał, że ustawa, która się pojawiła, nie jest ustawą rządową, to ustawa, którą zgłosiła minister Kotula i obwieściła niezgodnie z prawdą, że to ustawa rządowa, bez uzgodnień koalicyjnych, czyli innymi słowy, zdaniem pana ministra Zgorzelskiego, pani Kotula, yy, przepraszam, pana marszałka Zgorzelskiego, pani minister Kotula nakłamała.
No cóż, zarówno pan minister Grabiec, jak i szefowa Rządowego Centrum Legislacji pana, pana marszałka Zgorzelskiego wyprowadzili z błędu, w którym pozostawał. I tak jest ustawa rządowa.
Czyli to jest ustawa rządowa.
Została ona przesłana osiemnastego października do konsultacji międzyresortowych oraz do konsultacji społecznych. Taka jest decyzja. W związku z tym jest to ustawa rządowa. Każdy resort już dzisiaj może do tej ustawy rządowej, projektu rządowego ministry Katarzyny Kotuli zgłaszać poprawki, również organizacje społeczne, a potem już będziemy, że tak powiem, biec tym projektem w Sejmie.
No ale no będziecie tak z nim biec, że, że P S L wrzuci bieg wsteczny.
No, zobaczymy, czy wszyscy członkowie klubu P S L u będą aż tak radykalni, a może gdzieś po drodze pojawi się kompromis.
No ale kompromisem na przykład, mówi P S L, byłby ich projekt. Takim kompromisem, na który, za który mogłoby nawet poprzeć część Prawa i Sprawiedliwości. Mało tego, to byłby kompromis, który mógłby poprzeć Andrzej Duda, czyli mówię o projekcie ustawy o statusie osoby najbliższej.
No tak, ale to jest jakiś mityczny projekt.
Jest przecież.
No, jest to mityczny projekt, a na stole dzisiaj leży projekt rządowy, więc ja nie bardzo rozumiem.
Dlaczego mityczny? Mi- mityczny to był Minotaur albo jakiś inny Zeus.
No, no więc, no więc tak, taki można powiedzieć, P S L proponuje takiego minotaura, <laughs> który, który jest ogólnie... Nie, nie idźcie tą drogą, bym powiedział, ponieważ jest na stole projekt ustawy rządowy, rządu, w którym panie i panowie z mojego sojusznika Polskiego Stronnictwa Ludowego jesteście. I złóżcie do niego ewentualne poprawki. Ministra Kotula jest gotowa do rozmowy, przeprowadziła ich chyba kilkaset.
Przeprowadziła również z organizacjami środowiska. I tak zrobiła, można powiedzieć, krok do tyłu, jeśli chodzi o to, żeby te związki partnerskie, które zresztą pan redaktor dobrze wie, wzorem francuskim, będą dotyczyć przede wszystkim w dziewięćdziesięciu procentach osób heteroseksualnych.
Jakby to panu powiedzieć, tak, ale ten projekt akurat powoduje, że kobiety w tych związkach partnerskich, zwykle kobiety na tym tracą, byłyby mniej chronione niż w małżeństwie, ale ludzie oczywiście mogą sobie żyć jak chcą, więc ja im nie odbieram prawa do tego, żeby w ogóle żyli bez jakiejkolwiek rejestracji.
Oczywiście.
Pytanie nie jest o to, co ja sobie w tej sprawie myślę, albo co Francuzi myślą, tylko, wie pan, jesteście w takiej sytuacji, że głosowanie o aborcję przegraliście. Jeżeli, prze...
Trzy głosy.
Jeżeli przegracie również głosowanie o związki partnerskie, to okaże się, że tak. E, akademików za złotówkę nie ma, tysiąca złotych dla studentów nie ma, obni- podwyż- obniżenia podatków przez podniesienie kwoty wolnej od podatku nie ma, ale za to aborcji i związków partnerskich też nie ma.
No jeszcze poczekajmy, jeśli chodzi o związki partnerskie i też walczymy dalej, jeśli chodzi o y, dekryminalizację aborcji.
Bilans waszy, roku waszych rządów może być dramatyczny.
Nie, ale to jeszcze poczekajmy, zobaczymy. Jednak te trzy głosy może się dozbiera w którymś momencie.
To zbiera się. To znaczy będzie trzeba jakoś zgwałcić mocno ten, ten P S L, żeby kogoś tam wyjąć z niego. No i spowodować, żeby PiS nie przyszedł na głosowanie.
Ja myślę, że są osoby w P S L-u.
I Konfederacja.
Ja rozumiem, ja rozumiem, nie, właśnie nie rozumiem, bo ta ustawa nie była ustawą, która liberalizowała przepisy aborcyjne, tylko krótko mówiąc dekryminalizowała te drakońskie przepisy, które wprowadził PiS boczną drogą przez pseudo-Trybunał Konstytucyjny pani Julii Przyłębskiej.
Jezus Maria.
A jeśli chodzi o...
Znowu ta narracja. Miał, a już było tak, a już było tak pseudo-Trybunał Konstytucyjny.
No nie, ale to jest narracja, która jest narracją prawnika, bo ja nie uznaję Trybunału Konstytucyjnego w obecnym kształcie i składzie jako prawnik.
Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Pan nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego w obecnym kształcie.
Nie uznaję.
Czy ja mam...
W związku z tym jego wyroków.
Sekundeczkę. Czy ja mam równe prawa co pan?
Tak.
W takim razie, jak będzie nowy Trybunał, to ja od razu chcę powiedzieć, że ja nie uznaję Trybunału Konstytucyjnego w obecnym składzie i kształcie.
Ale ja to powiedziałem jako prawnik, jako obywatel, chcę powiedzieć, że są pewne instrumenty, a więc na przykład...
Czyli moja żona może to powiedzieć. Moja żona jest prawniczką.
Tak, tak.
Ona powie, ja jako prawniczka nie uznaję nowego Trybunału Konstytucyjnego.
No dobrze, ale to, to tak samo jak na przykład obywatel, jak obywatel Białorusi albo po, obywatel po, Polski może powiedzieć, że nie uznaje rządu pana Łukaszenko.
Świetnie. Czy ja mogę również nie uznawać wyroków sądu?
Czy będzie pan z nim polemizował?
Czy ja mogę y, również wyroków sądów nie uznawać jako obywatel?
Oczywiście i można je zaskarżać, albo można uznawać ich nieważność.
No nie, no ale wy, nie, wy Sądu Najwyższego nawet nie uznajecie. Tego już nie zaskarżę.
Nie, izby, izby, izby kontroli nadzwyczajnej.
Gdzie miałbym zaskarżyć? Nie, nie izby. Przecież był teraz wyrok sądu, orzeczenie sądu w, W sprawie tego, kto jest prokuratorem generalnym.
No tak, w składzie sędziów dublerów, nie dublerów, tylko sędziów, y,
I też się nie uznaje. Też nie.
sędziów z, neo, z neo-K R S-u.
Bardzo mi się podoba to, że nie uznajecie tej Izby Kontroli Nadzwyczajnej, bo to znaczy, że pan nie jest posłem. Chciałbym pana w takim razie wyprosić z tego studia.
Wiem, wiedziałem, że pan to powie, ale inna jest, inna jest decyzja, która ma charakter konstytutywny, a nie deklaratoryjny.
Proszę państwa, pseudoposeł i neominister Andrzej Szejna był naszym gościem.
<laughs> Bardzo mi miło.
Bardzo państwu serdecznie dziękuję, ponieważ ten człowiek nie jest posłem, tylko emanacją posła i nie jest ministrem, to ja w takim razie nie mogę się zgodzić na kontynuowanie tej rozmowy.
<laughs> Dziękuję. Ale to tylko jest zdanie pana redaktora.
Do widzenia.
<laughs> Dziękuję bardzo za zaproszenie.